Dzwonię do sąsiada. Halo, sąsiedzie!
No co tam chciałeś?
Dzwonię z taką sprawą, czy nie masz jakichś nowych nabytków?
No słuchaj, coś jest. Musiałbyś przyjechać i zobaczyć.
Dobra, to ja się przejdę, bo blisko mam. Zaraz się widzimy.
Dobra.
Taki ruch jak nigdy, oby mi tylko tych maszyn nie zabrali. Gdzie ten sąsiad? A co to za cudeńko stoi? Sąsiad, co żeś ty ogarnął.
No co niepiękny ten Zetor.
Ależ piękny, a ten pług do w pakiecie?
Oczywiście pięcioskibówka cię wczoraj przyjechała.
A co on taki brudny? Dużo był wykorzystywany w roli?
Nie ten brud to od tego, że nim przejechać się byłem, bo bym szrota kupił, jakbym nie sprawdził.
Aha, a coś do wymiany czy coś takiego.
No słuchaj, w środku wszystko gitara, jedynie filtr powietrza i nic więcej.
No dobra, a ile byś za niego chciał?
Słuchaj, ja bym chciał za ten zestaw z 27 tysięcy.
Sprawa jest taka, że ja bym ci dał 23 tysiące i bym ci pomógł w jakichś pracach polowych.
No dobra, ale pomagasz mi.
Tak, jak najbardziej pomogę. Dobra, masz tu 23 tysiące, a ja jadę się nim przejechać.
Spoko, to niech ci służy.
Dobra, to do zobaczenia.
No cześć, cześć.
Zobaczymy, jak to pali. Poszło z buta, no to jazda od razu na polu przetestujemy. Ma moc ten ciągnik. Nic dodać ani ująć, pięknie chodzi. No to pora przetestować na polu pług. Na tym polu jeszcze was nie było. Zobaczycie, co wytrzasnąłem. Lecimy z testami pługu.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle.
Dobry sprzęt ten mój sąsiad sprzedał, jak zawsze.
Audio Jungle.
I już kończymy. Cudownie. Kolejną rzeczą do roboty będzie sianie, ale to dopiero za miesiąc. Będę siał pszenicę, to mi sąsiad sprasuje, bo ma taką prasę okrągłą, a mi się potem nie chce zbierać tych małych kostek, jak już to rasa porządnie, a teraz do domu. I już w domu teraz tylko pług odstawić. Gasimy Zetora, bo dużo dziad pali. Widzimy się za miesiąc, nara.